Crystal Launcher. Jak pobrać i skonfigurować. Aby dowiedzieć się, jak zainstalować darmowy launcher Minecraft, obejrzyj ten film do samego końca, a także na samym wstępie polub materiał i zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to niezmiernie wdzięczny. Zanim przejdziemy do sedna poradnika, serdecznie zapraszam Cię na mój serwer Minecraft, na którym właśnie wystartowała dwunasta edycja R F S M P, a dołączyć możesz nie tylko przez Java, ale też poprzez telefon za pomocą Minecrafta Bedrock. Po uruchomieniu przeglądarki kierujemy się w stronę pola wyszukiwania i wpisujemy tutaj następującą frazę: Crystal Launcher. Gdy już to zrobicie, klikacie na swojej klawiaturze Enter. Następnie mamy kilka takich stron internetowych i pewnie zastanawiacie się, którą stronę w ogóle macie uruchomić. Już biegnę z pomocą. Uruchamiamy sobie stronę pod tym linkiem i mało tego, musicie bardzo zwrócić uwagę na to, w co klikacie, ponieważ teraz zanim jeszcze klikniemy, nie mamy żadnych reklam, ale na tej stronie internetowej będą wyświetlane różne reklamy, które musicie po prostu wyłączyć. Więc co teraz robimy? Przechodzimy sobie do zakładki oto tej, czyli pobierz. Kliknąłem, uruchamia nam się reklama, z której oczywiście wychodzę. Podstrona się już uruchomiła. Jest kilka opcji do wyboru. Ja korzystam z Windowsa, także interesuje mnie oto ta pierwsza wersja. Zróbcie to samo co ja teraz i instalator niebawem się pobierze. Jak możecie tutaj zauważyć, Crystal Launcher się już pobrał, ale oglądajcie dalej, ponieważ jest bardzo ważną rzeczą odpowiednie skonfigurowanie tego launchera. Uruchamiamy go sobie w tym momencie i mamy do wyboru nasz język. Ja wybieram na potrzeby odcinka język polski. Klikamy OK. Uruchamia się w tym momencie instalator. My musimy między innymi kliknąć przycisk zainstaluj, żeby on się w ogóle w pełni skonfigurował, ten launcher. Szanowni Państwo, Crystal Launcher się za chwileczkę powinien uruchomić. Aktualnie trwa jeszcze etap instalacji. Będzie to zależało tutaj między innymi od wydajności Waszych podzespołów, jak to szybko się zainstaluje. Myślę, że to jeszcze będzie parę sekund. Uruchomiło się następujące menu. Jeżeli nie macie konta premium, to wybieracie przycisk offline. Username, czyli nazwa. Wpisujemy na przykład maciusiek kropka p l trzy dwa jeden i klikamy login. Automatycznie wybrała mi się tutaj najnowsza dostępna na ten moment wersja Minecrafta i chcę sobie tego Minecrafta uruchomić, więc klikam play, czyli przycisk graj. Musicie też pamiętać o tym, że pierwsza instalacja troszeczkę potrwa, także czekamy cierpliwie, aż się Minecraft uruchomi. I jak możecie zauważyć, gra została poprawnie włączona, a jeżeli właśnie Ty dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag P P host, a przypnę Ci serduszko.